Na ostatnim finale Owsiak do północy zebrał sto dziewięćdziesiąt milionów i gdyby to wszystko przekazał na służbę zdrowia, a skądinąd wiemy, że tego nie zrobi, to znaczy, że dołożyłby się do budżetu służby zdrowia w jednej tysięcznej w ciągu roku. Inny przykład. Słuchajcie, mój budżet na zakup zegarka to tysiąc złotych i planuję tyle wydać. No i nagle wjeżdża mi pan Owsiak z orkiestrą, robi szum, no i udaje mu się zebrać jedną złotówkę, którą mi przekazuje. Właśnie taka jest skala pomocy podczas tych trzydziestu trzech lat w WOŚP-u. Podczas tych trzydziestu trzech lat WOŚP zebrał między dwa trzy, a doliczając ostatni finał dwa i pół miliarda złotych, z których się do końca co prawda nie rozliczył, ale to inna historia. trzydzieści trzy lata zbierali dwa i pół miliarda w momencie, gdy jako Polska na służbę zdrowia rocznie wydajemy sto dziewięćdziesiąt miliardów.